Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie, szanowni Państwo, drodzy Państwo i w ogóle wszystkich Was witam. Dzień dobry. Chciałam dzisiaj zaprosić Was do takiej pewnej akcji. Od razu powiem, zostałam czymś bardzo, bardzo mocno zainspirowana i chciałabym się tym z Wami podzielić. Nie jest to mój pomysł, nie jest to w ogóle moja idea. Od razu mówię, że ja w pewien sposób to kopiuję, ale chciałabym to po prostu, dlaczego nie? Takie rzeczy trzeba i warto rozszerzać. Zaraz Wam powiem, o co chodzi, natomiast oczywiście proszę o lajki, o udostępnianie, przede wszystkim o udostępnianie, o komentarze, żeby to wszystko szło. No, subskrypcje też będą przy okazji rosły, ale najważniejsze jest to, żeby ten film był udostępniany, ponieważ tu chcę przekazać coś pozytywnego, coś, co możemy zrobić, tak? Bo my mamy tyle złych wiadomości w tej chwili i właściwie jeden portal za drugim przekazuje, tak, jakieś tam konferencje prasowe tego ministra chorób, te restrykcje, znoszenie, nowe, jakieś regionalizacje, ciągle coś nowego. I właściwie nie ma nic po prostu dobrego, no bo nie może nic dobrego być, bo oni nic dobrego w sobie nie mają i nie mają i nic dobrego nie chcą nam dać i nie chcą nic dobrego nam przekazać i kręcimy się w takim kręgu zaklętym, w takim słomianym, mamy taki słomiany krąg, w którym się kręcimy, kręcimy, kręcimy i nic z tego nie wynika, tylko sobie tak przekazujemy straszne wiadomości. Ja dzisiaj chciałam Wam pokazać, opowiedzieć o tym, co dzieje się w tej chwili w Niemczech, co wprowadziła sobie Merkel, ale ja po prostu dzisiaj sobie to odpuszczę. Powiem Wam tylko, że praktycznie objęła władzę dyktatorską totalnie, ale ja osobny o tym film zrobię, bo chciałam Wam opowiedzieć też o kandydatce na kanclerza, która moim zdaniem na 99,9 te wybory wygra. I to jest bardzo ważne dla Niemiec, nie tylko dla Niemiec, <laughs> ale dla całej Europy, w ogóle dla całego świata, bo ona wpisuje się po prostu w całą tę agendę, ta osoba. Ale nie o tym chciałam dzisiaj Wam mówić. Chciałam Wam powiedzieć o akcji, absolutnie genialnej akcji internetowej, jakiej autorami są niemieccy aktorzy. Ja bym chciała, żeby w Polsce ktoś taką akcję zrobił z aktorów, zamiast tylko stać na ściance, pokazywać się, czy ktoś schudł, czy nie schudł, z kim się ożenił, z kim się rozwiódł, tak, te wszystkie takie pierdoły pudelkowe. No nie mamy czegoś takiego, ale w Niemczech właśnie 50 aktorów 50 aktorów zrobiło niesamowitą akcję, która się nazywa AllesDichtMachen, czyli wszystko zamknąć. Jest to akcja, w której każdy z aktorów po kolei, jest ich 50, opowiada, mówi, że wspiera działania rządu niemieckiego, tak? Wspiera te restrykcje, te wszystkie szykany, ale tak naprawdę ich nie wspiera, ponieważ to jest satyra. I wszystko trzeba czytać jako zupełnie odwrócone o 180 stopni, więc teoretycznie to są rzeczywiście aktorzy, oni czytają to, <coughs> przepraszam, absolutnie genialnie. Każdy ma tam swój jakiś taki osobisty, znaczy osobisty, ma swój kawałek taki, tak? Mówi o czymś innym. Niektóre są naprawdę, wszystkie są super. Ja Wam podlinkuję to w pierwszym komentarzu będzie to. Jeżeli ktoś zna niemiecki, no to zachęcam naprawdę, bo to jest absolutnie genialne. I teoretycznie nie można im nic zarzucić, bo oni w rzeczywistości chwalą rząd, tak? Tylko że mówią to na odwrót i tam naprawdę to jest po prostu satyra. No także trudno ich krytykować, ale wywołało to wściekłość. Piszą o tym, dziś właśnie Bild napisał, to jest taki ten ich brukowiec, który praktycznie czytają masy Niemiec. I okazało się, cóż się okazało, że wściekli są, ponieważ imperium uderzyło, tak? Imperium oddało, uderzyło, bo okazało się, że w tym wszystkim na przykład wzięło udział dwóch aktorów, którzy też występują w telewizji niemieckiej ARD. I no nie jest to, okazało się, że nie jest to mile widziane. Politycy już żądają wyrzucenia ich, że oni biorą rządowe pieniądze, a tutaj tego, tak dalej. Także tutaj kłania się program Jana Pospieszalskiego i to, co wrzask, całą histerię tej posłanki Lichockiej, więc można by to porównać. Niemniej jednak naprawdę jest to akcja genialna. Ja chciałabym, żebyśmy my coś takiego może zrobili, bo może zróbmy tak, słuchajcie, że niech każdy z Was, ja Wam przeczytam w ogóle, bo ja sobie wypisałam kilka takich tutaj ich występów. To jest tak, że każdy z tych aktorów przedstawia się nazwiskiem i mówi, nazywam się tak i tak, jestem aktorem i potem mówi to, co tam sobie wymyślił, swoją rolę, mówi to bardzo przekonywująco i po prostu można słuchać tego bez końca.
Naprawdę jest to genialne, ale możemy też takie coś zrobić. Na przykład niech każdy, może napiszcie w komentarzach, bądź piszcie do mnie na maila, jakie macie propozycje. Może byśmy też taką akcję zrobili, tylko może byśmy nazwali niekoniecznie w ten sposób, może trochę inaczej, ale zgłaszajcie się ludzie, którzy macie jakieś pomysły. Może zrobimy coś wspólnie i taką właśnie akcję, niech to idzie, niech to się niesie i podawajcie, i może każdy z Was jest w stanie napisać kilka takich satyrycznych zdań, w rzeczywistości popierających rząd w Polsce, a tak naprawdę krytykujący, tak? Czyli satyrę po prostu. Puśćcie wodze fantazji, oczywiście bez żadnych wulgaryzmów, bo nic takiego to ten, a ja wybiorę najlepsze. No i przeczytam i później może to się rozejdzie, może zrobię to z kimś na Skype'ie, że kilka osób by czytało, to się jeszcze nad tym zastanowię, ale w każdym razie chciałam powiedzieć, że ta akcja jest warta powielania po prostu na całym świecie, tak? Bo wiecie, każdy rząd, który sobie za dużo pozwala, każdy rząd, który już ma ciągoty autorytarne, bardzo boi się ośmieszania, tak? Bardzo, ale nie takiego właśnie wulgarnego, tylko takiego po prostu takiego, żeby tę igłę wbić, a żeby się w ogóle do tego nie mogli przyczepić. No po prostu to jest... Warto coś takiego zrobić i przeczytam Wam teraz kilka tutaj tych występów, żeby nie przedłużać. Kilku aktorów, na przykład jeden z aktorów czyta tak: Kochany rządzie, od roku żyję w strachu, ale teraz troszeczkę mniej boję się i brakuje mi tego. Od pewnego czasu boję się mniej. I właśnie tego się boję, że tracę ten strach. Proszę, zatroszcz się o to, żebym się mógł znowu więcej bać. Po prostu my tego strachu potrzebujemy bardzo. A Wam wszystkim życzę, zostańcie zdrowi i trzymajcie się mocno waszego strachu. To jest taki wolny przekład, tak? Oczywiście po niemiecku brzmi to o wiele lepiej, ale to taki po prostu luźny przekład dawam. Później tak jest. Dziękuję wszystkim mediom, które w naszym kraju od roku niezmordowanie, bez odpoczynku, w pełni odpowiedzialnie troszczą się o to, abyśmy wciąż na najwyższym poziomie trzymali nasz strach, żeby poziom strachu był tam, gdzie ma być, czyli zupełnie na najwyższym poziomie, i troszczą się też o to, że żadne krytyczne uwagi nie będą nam tutaj odciągać, nie będą nas odciągać od prawdziwego i właściwego postrzegania rzeczywistości, od właściwych i słusznych wskazań i działań naszego rządu.
Lekarze i naukowcy, którzy są nieodpowiedzialni i pełni pogardy dla ludzi, nie słuchają jedynie słusznych lekarzy i doradców naszego rządu i przyozdabiają się autorytetami, badaniami uznanymi w świecie, laureatami Nagrody Nobla. Nic im nie jestem w stanie, chciałbym powiedzieć, że właśnie oni nie mają racji. W końcu tylko niewielu, niewielu specjalistów wie, co jest dla nas dobre. Wie, co jest dla nas dobre, ale w ostatnim czasie niestety widzę, że niektóre gazety głównego nurtu próbują przekazać treści, które nie odpowiadają prawdzie, a prawdę mówi tylko rząd i jego doradcy. Musimy się przed tym bronić, bo tylko tak możemy pokonać to, co nam zagraża od roku. A więc bądźcie zdrowi i wątpcie, ale tak naprawdę nie wątpcie w to, co mówi rząd. Później na przykład takie coś mówiła aktorka. Lubię mówić bzdury i właśnie ten czas pokazał mi, że można łatwo te bzdury mówić. Na przykład, co pokazała mi pandemia? Pokazała mi, trzeba tylko połączyć słowo właśnie pandemia i dwa przeciwstawne pojęcia. Na przykład pandemia pokazała mi, że samotność może być towarzyska. Pokazała mi, że rozpacz może być szczęściem. Pokazała mi, że to, co jest na górze, może być na dole. I pokazała mi, że mogę mówić wszystkie bzdury, jak długo tylko będę patrzeć prosto w kamerę, położę rękę na sercu i będę mówić, że wierzę rządowi. Wtedy mogę mówić, więc mówię tak, <laughs> bądźcie zdrowi i ufajcie rządowym restrykcjom. No i w tym stylu jest właśnie ta akcja. Powiem Wam, że jedna aktorka, Heike Makatsch, kiedyś ją lubiłam, mój mąż nie mógł na nią patrzeć, mówił, że ma strasznie wyłupiaste oczy i no nie lubił jej. Też wzięła udział w tym, ale wycofała się, bo się dowiedziała, że jest to właśnie takie związane z ruchem, który no, organizuje właśnie te protesty i tak dalej, więc wyłączyła się z tego, odłączyła się. Niemniej, słuchajcie, proponowałabym, jakbyście mieli ochotę, warto tę akcję rozpowszechniać na cały świat po prostu, zabijać ich śmiechem, ale tak, żeby nic nie mogli zrobić, więc wrzucajcie propozycje, piszcie do mnie na maila, który jest tutaj, jest w informacjach, piszcie mnie na maila i I kochani, będziemy działać po prostu, jeżeli macie ochotę po prostu, jeżeli chcielibyście coś zrobić oprócz tylko narzekania i opowiadania sobie o tym, co się dzieje, a dzieje się bardzo, bardzo niedobrze. Cześć kochani, pozdrawiam Was serdecznie. Na razie.